Czym zajmowaliśmy się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Powiemy Wam teraz w telegraficznym skrócie.
Opublikowaliśmy dla Was ponad trzysta artykułów oraz sto pięćdziesiąt innych form edukacyjnych, webinary, poradniki P D F, kursy online, wideo, infografiki oraz live'y. Wszystko po to, żeby na różne sposoby wspierać Was w zakładaniu i prowadzeniu organizacji.
Przygotowaliśmy ponad trzysta wywiadów i komentarzy, w których mówiliśmy o ważnych sprawach społecznych.
W portalu N G O kropka P L znajdziecie też nowy serwis. Opowiadamy w nim o tym, ile fantastycznych rzeczy robią organizacje społeczne i że to działa.
Zespół Badań Klon Jawor przygotował dla Was cztery nowe raporty badawcze. Z nich poznacie najnowsze dane o organizacjach społecznych w Polsce.
To wszystko mogliście znaleźć w naszych pięciu kanałach społecznościowych. Jest Was tam już dziewięćdziesiąt tysięcy i bardzo nas to cieszy.
To tylko część tego, jak działaliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy Was już na kolejny rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Do zobaczenia!